Witam Was ponownie. Zwracam się do Was z apelem niezwykle ważnym w moim mniemaniu, chociaż nie wszyscy mogą tak to odczuwać. Otóż pracujemy nad pewnymi zagadnieniami energetycznymi w skromnej grupie kilkunastu osób. Wykonaliśmy parę manewrów na przestrzeni operacji, które najwyraźniej miały natychmiastowy skutek i obserwowaliśmy je. Nie będę tutaj się rozwodził na temat skutków tego, co żeśmy wykonali, ale chciałbym Wam powiedzieć przygodę z dzisiejszego, a właściwie wczorajszego dnia, kiedy to przesłuchałem materiał pani Eli Starko, opuszczony 18 listopada i skontaktowaliśmy się ze sobą w celu ustalenia, czy ja rozmawiałem wcześniej z nią na temat, który ona opisuje jako swoje wizje lub sny. Otóż nie, nie rozmawialiśmy, natomiast tego typu propozycja w przestrzeni pojawiła się i odpowiadają nam nie tylko pani Ela Starko, którą serdecznie pozdrawiam i bardzo dziękuję za pomoc przy tej okazji, ale także inne osoby, które mają podgląd na tą rzeczywistość energetyczną. I z tych podglądów wynika, że pewne działania są znacznie prostsze niż moglibyśmy się tego spodziewać. Do tej pory próbowaliśmy, czy też robiliśmy, to nie była próba, po prostu ci, co chcieli, to zrobili. W medytacjach pewne ustawienia, przesunięcia naszej uwagi na dobrą stronę, odejścia od złej i różne manewry były wykonywane. I to było fajne, natomiast pojawiły się prostsze rozwiązania, ponieważ jak wiecie, w medytacjach pojawiają się różnego rodzaju rozproszenia, pojawiają się ludzie, którzy odbiegają, powiedzmy, od tego dyktanda i wtedy do dywersyfikacji takiej następuje dywersyfikacja, nie dochodzi do interferencji. Bywa po prostu z tym różnie. Do tego dochodzą często wspomniane przez inne kanały ezoteryczne zagrożenia, przed którymi starałem się zawsze was chronić i podawałem instrukcje, jak medytować. Teraz Proponuję zmienić system, ponieważ często mówi się w ezoteryce o tym, że ta iskra wyjdzie z Polski, że tutaj jakiś taki proces mesjanizmu narodowego się rozpoczął. Ja bym też chciał tego uniknąć, natomiast jeśli ma ona wyjść, to skąd ma wyjść tak naprawdę? Bo jeżeli to ma być zmiana energetyczna, która rozepchnie przestrzeń pod nowe algorytmy, które włączymy w odpowiednim czasie, to musimy dopracować sposób jak najbardziej uniwersalny, który będzie rzeczywiście ponad podziałami i nie będzie klasyfikował rzeczywistości tak, jak wyobrażam sobie ją ja lub kto inny. I ilekolwiek osób będzie w tym wyobrażeniu, bo inaczej wyobrażamy sobie pokój, mimo tego, że i tak ciężko go sobie wyobrazić. Dlatego latami przedstawiano nam wojnę, żeby to w naszej wyobraźni było łatwiejsze do wyrysowania. Natomiast wracając do sposobu, otóż tym sposobem jest zwrócenie się na najmniej zaśmiecony element naszego elektromagnetyzmu. Mówię najmniej zaśmiecony, ponieważ w naszych organizmach i mentalnych, i tych fizycznych jest mnóstwo różnego rodzaju implantów. To nie są, bywają oczywiście implanty fizyczne, ale te niefizyczne, takie jak sposoby zachowywania się, kultura, wyznanie, opcja polityczna, przekonanie o świecie, przekonanie o wszechświecie, o tym, czy jest kulą nasza Ziemia, czy jest płaska, czy jest kartoflem, czy żyjemy zewnątrz, na zewnątrz, w kraterze i nie wiem, pod wodą jeszcze. Trudno by było to wszystko opanować. Właśnie chodzi o to, żeby, to znaczy systemowi chodzi o to, żeby właśnie rozproszyć naszą uwagę na takie poszczególne opcje, gdzie my wyobrażamy sobie to czy inną rzecz, na przykład stan naszego globu, czym on jest tak naprawdę, i podzielić nas na tych płaskoziemców, na tych wewnątrziemców, zewnątrziemców, krateroziemców, podwodniaków napowietrznych, państwa napowietrzne i inne rzeczy. Popatrzcie, jak nas to rozprasza. Ale jest jedno, co nas łączy, to jest siła naszych serc. I tam czystość tej intencji musi być zachowana. Najczystszym sposobem na to, żeby nie ulec wypaczeniu, jest po prostu spoglądanie na to serce w czystości ducha, w spokoju, bez myśli, bez żadnej konkretnej myśli.
Chciałbym Wam przedstawić ten sposób, on jest króciutki i poprosić Was, żebyście mogli w tym uczestniczyć. To są tylko 3 minuty dziennie. Można powtarzać to kilka razy dziennie, przy każdej możliwej okazji, kiedy jedziemy samochodem i stoimy na światłach, kiedy mamy w pracy chwilę na zastanowienie się, kiedy jemy, palimy papierosa, dlaczego nie? Kiedy jesteśmy podczas porannej toalety lub podczas porannej kawy lub herbaty. To wszystko nie kosztuje. Ale jedno wiem, jeżeli my tego nie zrobimy, to nic się nie stanie. Wykorzystaliśmy mnóstwo sposobów. Prawdopodobnie nie wszystkie. Być może jeszcze któreś będą nadchodzić i podpowiadać nam. Na tą chwilę zgodność tych ludzi, którzy mają podgląd tej przestrzeni energetycznej, jest zadziwiająco jednogłośny. Popatrzmy na nasze serca. Ten program, który w tej chwili robię, ma wyłączone reklamy. Ze względu na to, że chciałbym, żeby on był całkowicie niekomercyjny i rozszedł się do jak największej ilości ludzi. W związku z tym proszę moich kolegów z innych kanałów YouTube'owych, żeby w ten sposób przedstawili, on jest naprawdę prosty, swoim słuchaczom. Niekoniecznie trzeba linkować to i nabijać nam liczników, ponieważ nam nic nie da w tej chwili już licznik. Podjęliśmy taką decyzję, że wyłączamy zarabianie, ponieważ system składał nam figla na jednym z naszych filmów i włączył tak dużą ilość reklam, że nawet ja nie byłem w stanie tego filmu obejrzeć. Nie mamy na to wpływu. Jak widzicie, system działa w różny sposób. Na przykład sprawił takiego figla, że naprawdę nie dało się tego programu oglądać, chyba że dla cierpliwych. Dobrze, niech i tak będzie. Wobec tego ja wyłączam w tej chwili zarabianie na tym filmie i proszę wszystkich swoich kolegów z telewizji alternatywnych i koleżanki również. Byłbym zapomniał przecież. Trochę szowinistycznie to zabrzmiało. Rozgłaszajcie ten sposób, przyłączcie się do tego. To jeden program tylko. Wyłączcie to zarabianie na ten jeden program. Zróbcie 15-minutówkę i wpuśćcie go jako informację dla ludzi. Kopiujcie go sobie, zgrywajcie na dyski, dbajcie o jakość tej informacji, żeby nie zanikła w przestrzeni internetowej. Sposób jest łatwy.
Wystarczy chwila skupienia uwagi na sobie, na swoim wnętrzu, na samym środku naszego wnętrza, na naszym sercu. Przypomnij sobie ten szum krwi w uszach, kiedy byłeś malutkim dzieckiem. W środku, w łożysku, kiedy były tylko dwa serca i trzy dźwięki. Bicie waszych serc i szum krwi w uszach. I jak się już przypatrzysz i posłuchasz tego ponownie, wyobraź sobie, jak z twojego serca wydostaje się świetlista kula. Może być to jakakolwiek kula, biała, może być w różnych kolorach, nawet tych, które trudno nam sobie w rzeczywistości wyobrazić. I ona rozsyła się, ogarnia ciebie, twoich bliskich, nasz naród, nasz kontynent, nasz świat, naszą ziemię. Jeśli potrafisz sięgnąć dalej, sięgnij dalej. I wraz z rytmiką twojego serca przypatrz się, jak rozchodzą się kolejne kule światła. To tam właśnie w sercu jest układ nerwowy, w którym w ciągu sekundy wydziela się nieprawdopodobna ilość iskierek przy przeskokach w każdym momencie, kiedy coś czujesz. W każdym momencie. Złóżmy te miliardy drobnych rozbłysków w jeden wielki wybuch. Nie musimy ustalać czasu, nie musimy ustalać grupowych medytacji. Każdy robi dla siebie i dla całego świata. Musimy w końcu zrozumieć, że nie jesteśmy podzieleni. To tylko pozór, któremu ulegamy. Teraz, jeżeli to zrobimy, będziemy mogli się spodziewać tego, że to światło ogarnie wszystkich, że każdy z nas, żyjący na tej ziemi, będzie musiał się zweryfikować, czy odczuwa to, czy dociera do niego jego człowieczeństwo, a być może nie jest człowiekiem. W związku z tym pokaże nam swoją prawdziwą twarz. Mnóstwo rzeczy już się odkryło. W tej chwili czekamy na więcej prawdy. Jeżeli stoimy w prawdzie, w miłości i w odwadze, dla systemu jesteśmy niewidzialni. On omiata nas swoim okiem Saurona, ale nie jest w stanie nas dostrzec. To jest bardzo istotne. Ja wiem, że to działa, bo sprawdziłem. Sprawdźcie.
Jedno jest ważne, bez ciebie się nie uda. Zrób to. To tylko 3 minuty. Nie musisz mieć wyobraźni, nie musisz mieć konkretnej wizji. Wystarczy to, żeby poczuć się ponownie jednością, ogarnąć swoim sercem cały znany nam świat, jakkolwiek sobie go wyobrażasz, czym jest. Prośba do moich kolegów z telewizji i koleżanek z telewizji alternatywnej. Powtórzcie ten apel. Do tych, co mogę, zadzwonię. Tych, których nie znam, nie mam numeru telefonu, a wy możecie do nich zadzwonić lub napisać, chociażby w komentarzach czy w mailu. Zróbcie to. Niech zrobią swój własny program. Sposób jest prosty. Wejdź do swojego serca i zobacz, jak rozchodzi się z niego światło. To wszystko. Niczego więcej nie trzeba. Jak nadejdą nowe pomysły, nowe rozwiązania, jak będziemy musieli wziąć się do pracy fizycznej, żeby odbudować nasz kraj, będziemy wtedy to robić i wtedy będziemy przechodzić kolejne weryfikacje, czy się do tego nadajemy, czy nie, czy mamy zaufanie, czy nie, czy do siebie, czy do kogo innego. To są proste rzeczy, nie komplikujmy. System wyjątkowo utrudnił nam życie przez komplikacje. My już tego nie potrzebujemy. Chcemy żyć prosto, w zgodzie, w szacunku i w jedności. Dziękuję Wam i mam nadzieję, że ten apel rozejdzie się szeroko, ponieważ tu upatruję pewnych rozwiązań, a wiem, że działają. Do zobaczenia w kolejnych programach. Bardzo Wam dziękuję. Kłaczek.